Siemka, witam w kolejnym odcinku Isaaca i gramy sobie tym razem na modach. Dawno nie było, więc czemu nie? Dzisiejszy mod to jest po prostu postać Samael, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale tak, zaczynamy tą postacią, mamy kosę. Tą postać jakoś się odblokowuje, ale ja sobie po prostu ją odblokowałem na starcie. I tak, ataki są no dosyć proste. Walimy tak jak kością podobnie, tylko że mamy kosę. I mamy itemek na kół, który daje nam coś takiego. Możemy sobie takie znaki rysować i po użyciu 5 chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, po szóstym lecimy do tych znaków i robimy taką falę uderzeniową w stronę, w którą ostatnią lecimy. Możemy też przy dwóch, jak stanę na tym i znowu użyję. Chwila. Nie, jak szybko kliknę po prostu przy używaniu. No, to od razu używamy. I tak, mamy na start 2 HP plus kościane, ale ja sobie tu znalazłem po lewo jedno. Dobra, zobaczymy. Ok, damage jest czwóreczka. Widziałem w sumie na TikToku fajne synergie z tą postacią. Może uda nam się jakąś zrobić? A jak działa to? Dobra. Ta fala też bije trochę ognisko. Była mała przerwa w nagrywaniu, ale już wszystko wraca tak jak było. Odcinki praktycznie codziennie będą teraz. W tym tygodniu postaram się więcej nagrywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I w czwartek będzie Rimworld, bo wychodzi nowe DLC, które chcę nagrać. Okej, tu nie wiem, czy możemy jakoś wejść. Okej, możemy, bez utraty HP. No to jesteśmy itemek do przodu i HP nie tracimy. Cyk. I na tej postaci tak samo jak na zwykłych mamy unlocki, marki do zdobywania. Ja pierwszy raz nią gram, więc nie mam nic. Nie wiem, na co sobie pójdziemy, raczej nie będziemy na nic niesamowitego iść jak bestia czy coś tego typu. Chcę po prostu pokazać tą postać, jak wygląda, jak się nią gra. No i taki odcineczek nagrać krótki, no bo chcę najpierw skupić się na zwykłych postaciach, a nie za bardzo na modach. Dlatego to będzie jednorazowy odcinek, może na streamie się nią zagra jakoś. W piątek będzie streamek, więc zapraszam. O, a ciekawe jak z łzami, czy możemy je odbić? Nie, nie możemy. A pewnie jest jakaś postać, która ma coś takiego, taki miecz świetlny, który odbija te łezki. Okej. Czy to coś w ogóle da? No coś tam zadało, okej.
Wydaje mi się, że możemy zrobić coś takiego. Pyk. Okej. Fajnie możemy unikać takiej kupy na przykład, ale zróbmy coś takiego. Okej, znowu raszuję. O, dał. A, dobra, to ta sztabka dała. Okej. Jest to silna postać, od razu widzę. Na co idziemy? Może coś prostego, jakiegoś hasza czy coś takiego. Spróbujmy sobie zrobić hasza, czemu nie? Dobra. Może więcej tego właśnie będę używał. Shot speed, czy to nam coś daje? Może szybciej lecimy? Nie wiem, może. Nie, ale ręcz to ma duży. O, muszę wyłączyć Facebooka. No i dobra. Nie mam kluczyka, nie fajnie. Dobra, takie coś jest one-shotowane na szczęście. Nie, to widzę, że czyszczenie stworków będzie przyjemne, podobnie jak z Dark Sałem. Okej, mamy klucz. Jest sklepik, ale wracamy najpierw do Treasure Roomu i chyba idziemy od razu na bossa. Tutaj co mamy? No wezmę to, czemu nie? Wydaje mi się, że używając tego Q możemy być niewrażliwi? Nie wiem. Chyba tak jest. Okej, wejdziemy sobie tutaj znowu. A, i podnosimy sobie itemki tak jak kostką, używając po prostu autoataku. Ojej. Nie wiem, czy kościanego serca nie straci... Chociaż nie, bo nie straciłem szansy na Devil. Okej, tam chyba nie wejdziemy i tak. Mhm. To zróbmy może jakoś tak. Nie wyszło. Ale co tu mamy? Drabinka. Drabinka. Jakiś itemek. Nie wiem, do tego mam takiego pecha. Zawsze to są skrzynki albo żebraczek. Pheromones. Okej, może z Devil Roomu jakiś fajny item. Ciekawe, jak Brimstone by działał z tą postacią. Tu możemy sobie jakoś wejść? Nie, nie możemy, ale otworzyć mogę. No tak, zapomniałem, że to działa jak ta kostka w sumie.
O, znowu kupa. Serio? Okej, ale szybko padła. A to chyba zadziała jakoś? Nie wiem. Ale tutaj nie mamy nic fajnego. Dlatego zrobimy sobie po prostu tak i uciekamy stąd. O, pokój XL. Kurde. Dobra, on taki dźwięk po prostu wydaje, jak dostajemy damage. Myślałem, że wtedy kostkę straciłem czy coś. Tutaj. O, hapeki. Dobra, zrobimy od razu tak. I teraz możemy wejść do sklepu, jak znajdziemy. O, nie no, najgorzej. Nie no, serio? Mały damage mamy, mi się wydaje. Musimy grać tym Q najbardziej. Pyk. Okej, to zróbmy tak po prostu. Zróbmy po prostu ile się tego da. Chyba będziemy tak robić po prostu. Okej, zrobię może coś takiego. O! Czy to nam coś daje? Bo taki dźwięk wydaje mi się, że wydało. Nie wiem, czy sobie damage'a tym nie zadałem. I pyk. No, w ogóle nie opłacało się tutaj wchodzić, ale dobra. O, ale tutaj chyba możemy sobie wejść. W ten sposób? Nie, <laughs> nie mogliśmy. I teraz nie mam jak wyjść stąd. Nie no, serio. Nie wiem, muszę grać tym Q, bo inaczej będzie nieciekawie. I przydałby się ten sklepik, jak nie wiem co.
Dobra, to było risky. Ale mamy HP. Może zrobimy tak. Jakieś HP może się znajdzie. Serio? Nie widziałem nawet po kolorze, że on robi coś takiego. Dobra. Jeszcze raz. Idziemy na tego hasza. Dobra, udało mi się jakąś... Kurde, już HP straciłem. Pierwszą synergię zdobyć. To są te oczy jak na łąbie. To by się przydało, ale no nie mamy jak. No i jak uderzam, to jeszcze laser leci. Dobra, te oczy działają jak te w łąbie. I jak używam... O, no to dobra, to nic nie robi, ale samo to stawianie oczu teraz ile daje. Tylko chwila, za czym one idą? Nie, za wrogami. To mogę zrobić coś takiego i to będzie po prostu strzelać. No, eleganckie. Okej, czyli tu można naprawdę fajnie się bawić tymi synergiami, bo to jest no coś nowego. O, w takim pokoju to chyba odda. I tak naprawdę mogę stać. I to <laughs> robi taki damage. A ciekawe, jak na bossie to zadziała. No w sumie na bossa teraz idziemy. Dobra. Tu sobie użyję, no bo możliwe, że stracił HP. Okej, i zobaczymy na bossie, jak 5 oczek będzie robiło damage. Nie no, przeogromny damage. Karty, co dadzą? To chaos. Co robi Ace of Clubs? Okej, podwaja. Myślałem, że to zamienia. A chwila. Dobra, to zamienia. Bierzemy chaos i spróbujemy donieść na hasza. Zone-shotujemy go sobie. Pierwszy raz użyję chaos carda. Bo nigdy nie udaje mi się donieść.
Nie, zamieniło mi miejscami, bo podniosłem inną kartę na chwilę. Ale drzwi zone-shotowało. No to będę wiedział na przyszłość, że chaos kart niszczy drzwi. Pyk. Dobra, szybki bosik. Tam widziałem kamyk z X-em. No ten bosik będzie łatwiutki raczej. Pyk, pyk. Okej, HP up i tutaj. O Jezu. Nie mam jak tego wziąć. O, ale fajnie ta postać tańczy. Dobra, no niestety nie wezmę tego. Mogłem wcześniej wziąć tutaj kamyczek. No i to by mi dało. Dobra, jeszcze treasure szybki. O, akurat tutaj. Okej, to nie jest jakiś słaby itemek. Może czasem sytuacyjnie nam pomóc. Ale przynajmniej mamy szansę na Angel Room. Oj. Nie lubię takich pokoi. <laughs> Nie no, trafcie pająka, dobra. Tutaj coś ciekawego? Nie. Nie wiem. Ten itemek, po prostu to technology, to jest już tak OP z tym, że nawet nie zdobywając żadnych itemów moglibyśmy już chyba pokonać Hasza. Po prostu bym postawił te wieżyczki i byśmy unikali. No to jeszcze przenika, to jest tak OP. Dobra, te szkielety też są OP. Idziemy do Treasure. A sklep chyba omijamy. Okej. No nie mamy nic, więc się weźmie. W sumie to nie jest chyba takie złe, bo możemy sobie fajnie te wieżyczki porozstawiać. Okej, tu po prostu musimy ich tak zabić. No i na bossie. Pyk, spacja. No i to jest eleganckie. I teraz wieżyczkami go dobijemy.
Mydełko, a tutaj? O, jak to zadziała? O dobra, weźmiemy sobie. Chwila, i co to daje? Aha, to nic nie daje. A używanie Q? O nie, że strzelamy tu, gdzie celujemy, a tak to automatycznie nam celowało. No dobra. Powiedzmy, że to trochę zbalansowało nas, bo tak to byłoby wcześniej zbyt OP chyba. Chociaż jak nie będę nic klikał, to tak naprawdę one i tak celują same. Aha, dobra. Chwila. Okej, możemy tym sobie tą falą sterować. Nie no, to celowanie to trochę słabe jest. Zobaczmy, co tu będzie. Okej. Nie jest to jakiś dobry itemek? Nie przepadam za nim za bardzo. Okej, jeszcze I found pills. Dobra, nie ciekawie, bo mamy jedno HP, a raczej pół. To musimy to trochę bezpieczniej grać. W sumie to ta postać nie jest jakaś niesamowita, no bo ma strasznie mały range i musimy polegać na tych portalach. Okej, HP jakieś. Dobra, niech nie strzelają. Magic Mushroom. Okej, piguła. Tears up, okej. To jest coś, co mnie zadowala. Dobra, bosik pyk. O, nie za bardzo tak chciałem, ale okej. No i git. Okej, wieszaczek. Dodatkowe tearsy. Jakbyśmy taką piątkę mieli, to wydaje mi się, że bylibyśmy OP. Nie dałoby rady do nas podejść nawet. O, nawet teraz ciężko. Chociaż taki knockback słaby. Chyba musimy celować w stronę stworka. Dobra, udało nam się łapki zabić przynajmniej.
No nie, taki itemek tutaj. Okej, ale mamy drugi treasure room. I tutaj. No już lepiej, jak to zadziała? Chyba tak samo, że będą po prostu takie czerwone łezki. Bo w sumie nie wiem, jak mogłoby to inaczej zadziałać. Ale dobra, idziemy teraz na bossa i matkę. Jeszcze hita dostałem. Nie no, stworki to się przyjemnie bije tą postacią. Ale na takiej bestii czy innej postaci to, znaczy bossie mogłoby być ciężko. O nie, dostałem, pół HP mam. Nie, taki pokój jeszcze. Dobra. Git. Nie, dlaczego monstr? O, spacja, dobra, zapomniałem o tym. Czemu mnie wziął aż tam? Najgorzej. Dobra, jeszcze raz. Próbuję. O, pierwszy Angel Room. Okej, to jest w sumie git. Da nam szansę na dobre itemki co piętro. No i też udało mi się 2020 dropnąć. Dobra, udało się w końcu na matkę dojść i mam Biblię, więc one shotcik. A bierzemy negatyw w Angelu. Okej, no jakieś dobre itemki nie leciały w tych Angel Roomach. Ale no to zwykle tak mam. Nie wiem, wolę grać chyba pod Devile, no bo te Angel Roomy nie mają nic takiego, co... Nie wiem. Mają dobre rzeczy, ale nie dropią nigdy praktycznie. Albo mam takiego pecha. A jakieś noże czy brimstone'y to mi co chwilę dropią. Nie wiem, czemu tak jest. Nie wiem, co to za item, no nie mam pojęcia. Nie wiem, czy go miałem kiedykolwiek. Kurde, no kojarzy mi się z czymś, ale chyba nie chcę go brać. Coś źle z oczu patrzy temu itemkowi. O, <laughs> Little Delirium. Kto by się spodziewał. Bosik? O, jeździec. Dobra, zrobimy go sobie chyba tak.
O, tutaj no, monetki mi się nie przydadzą. Biorę tego orbitala, a tutaj wzięliśmy tego delirium małego. Okej, idziemy na serce i będzie w końcu hash. Jest biblioteka. Możemy spróbować Bookworma wziąć? Czemu nie? Tutaj. O, dobra. Bierzemy to. To bierzemy. Bookworm i wolę zostawić sobie to, no bo wiadomo, zone-shotuję serce. Nie chce mi się z nim jakoś walczyć za bardzo. A tutaj... A, nie mam już bombek. Szkoda. Dobra, tutaj bez hita chyba tylko dzięki tej tarczy. Oj, zminimalizowałem niechcący. Dobra, serducho, pyk. Jest jeszcze Angel. <laughs> O, teraz. Tak naprawdę w tym momencie gry ten item jest nic nie warty. To nam nic nie daje. No Serafina tylko. Latanie, no niech będzie. Ale no, chociaż no tutaj jeszcze niby jakieś itemki dobre może nam dać. Zobaczymy, czy ten itemek za wszystkie Angel Roomy się zrewanżuje. Okej, to jestem w stanie przyjąć. W sumie tylko dla tych serduszek. A tutaj? A czemu to jest item drugiego tieru? To jest taki useless strzykawa. No wezmę tego Mongo Baby. Nie wiem, lubię tego familiara. Okej. Ghost Pepper jest ok tutaj. A w sklepie? Potato Peeler. Bierzemy HPK, resztę wpłacamy. Bateryjka, no nic nam nie da Biblia na haszu raczej. Dobra, płomienie działają, więc jest git. O, fajny damage zadało nawet. No i mały damage up dzięki zabijaniu tych muszek. Aż taki damage to robi? Nie no, fajny damage. Nie przeczytałem bo nawet, co ten itemek bardzo robi, bo możliwe, że jak trafimy na przykład 5 razy, to ma jakiś bonusik, bo jakiś dźwięk inny robi. Ale nie wiem, czy to tak działa.
I możemy tym fajnie unikać tych łez nawet. Jak wiemy, że nie unikniemy, to lepiej kliknąć, bo wtedy jesteśmy przez chwilę niewrażliwi. I po tym haszu będziemy mogli na Delirium, ale raczej nie będę szedł, no bo już i tak za dużo nagrywałem. <laughs> Nie wiem, ile z tego wyjdzie, z 30 minut, no to na pewno. Ale też nie chcę na tej postaci nie wiadomo ile marków zdobywać, bo raczej nie będę nią grał, chyba że będziecie chcieli. Jak chcecie więcej odcinków z tej postaci, no to po prostu napiszcie i nagram. A jak nie, no to postać idzie w odstawienie i będą inne mody, no i zwykłe postacie. Dobra. No pójdę jeszcze na tego, nie wiem, Isaaczka. Zone-shotujemy go może? Dobra, kurde, duża mapka się zrobiła, ale myślę, że przez te pokoje szybko przejdziemy. Tu zrobimy tak jeszcze. Serio? Na 4 hity ich zabijam? Czy na 3? No tak, mogę przecież przytrzymywać, to wtedy cały czas praktycznie te płomyki lecą. Dobra, wezmę to dla Mongo Baby. Okej. O nie, moje HP. Teraz zobaczyłem. Dobra, płomienie serio teraz nie działają. O, możemy tutaj tak zrobić. No i git, udało się. Tak? Bo na chwilę nasza postać gdzieś tam poleciała. Chyba Isaac Heada dropnąłem z niego? Może dostaje się za to, że gramy Samaelem. Co jest? Gdzie moje marki? Bo nie widać marków przy tej postaci. A nie, są. Dobra. To ja dziękuję za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!